Bobo fruit.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie. Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
It's just bad.
Już idę.
Mhm. Ty, bo idą trochę, więc no w środku.
A gdzie oni są?
Pamięć nie ma. <laughs>
Co, podejdą do okna? Please.
Tak, miał bekę, kurwa, mnie to nie zdziwiło. O. Jeden idzie.
Żadnego ukrywania. Moc w nim jest silna.
Próbuj go zamrozić. Pierdalaj.
Nawet o tym nie myśl.
Ważne, puszcza tylko.
Już puszczę jebno. No, stanie ci postać jak kutas.
Tak. A ten drugi gdzie? Pode mną, tak?
Zamrożeni. A nie jest zamrożeni, fajnie.
Jestem pod wrażeniem.
No spierdalaj, kurwa, jeszcze dwójkę sobie odpal. Dzięki. A mogę się ruszyć, kurwa, łaskawie? Żyk. Zarobiła, no zajebie.
No nie wierzę.
Widzę. Albo jak mnie teraz przyciągnie, no to zgon.
Zabij Obi-Wana, zabij.
Nie zgon? Leć. Żyk. Wypierdalaj. Obi-Wan to już ma zgona. O właśnie.
Przekaż nam swojego dowódcę, a przeżyjesz.
No i chuj, S. Kurwa, ale trzymaj go trochę ode mnie.
No aha!
Widzę. Pierdalasz. Ojej, co się stało? Żyk.
Mogę
Po prostu, kurwa, żyk. Dobra, pusza se ich.
Nie, weź.
Pierdolnięty jakiś. Bitch ass, o. <laughs> Jak zawsze. Weź coś w ogóle.
Boba shit.
Wiesz.
Tylko nie wiem co. Boba shit.
Goebbels chyba.
<laughs>
O. Big ass. <laughs>
Nawet kurwa pisać nie umie zjeb. Skończony kurwa.
O. Awarakie gówno.
Ah.
Możemy znowu przy tych drzwiach tak stanąć.
A
Ty chodź, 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 chodź. To jest najlepsza akcja z wszystkich, kurwa, dosłownie. Ja pierdolę. <laughs> Czekaj, może wyjść równie dobrze na ten i się blokować, nie? Tak tutaj, wiesz, w razie W potem. Czekaj, oni gdzieś dookoła poszli, kurwa. O, cio, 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 cio.
Ja pierdolę.
No nie powiedz, że... Ja pierdolę po prostu żyk.
Nie wierzę.
Uważaj. To jest tak zwany żyk. Pierdalaj dawny, kurwa. Lewy przycisk myszy.
Jak chcesz, to im wyjebię trójeczką.
Czekaj, bo ja staminy już praktycznie nie mam. Więc muszę trochę uciec. Mam pusza już.
No. A ja mam trika.
No, o, chyba go wyjebał.
Brawo ty, brawo ty, brawo ty.
Dobra. Nie! Ja pierdolę się! Nie! Kurwa! Coś się... Ja pierdolę. Dobra, robi zgona, kurwa. S.
<laughs>
<laughs> Chcesz wudur?
Nie, nie. Ja pierdolę.
Nie.
Co za down.
Ale musiał go jebnąć na platformę jak zawsze. Ach, po prostu. Big ass. Juj. Podoba mi się, że obaj się spłakali, kurwa, to jest najlepsze.
Nie uciekniesz.
To co, powtórka. <laughs>
<laughs> Tak.
O, o, cicho, cicho.
Skywalker jest z rebeliantami.
Teraz się patrzy tutaj.
Nie, teraz mają mózg. <laughs> Dawaj.
Kurwa, za daleko.
A chuj.
Uważaj. Żyjesz?
Tak.
Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy. <laughs>
<laughs>
Jakie gówno to było, to ja nie słów, kurwa, nie? <laughs> Ja pierdolę.
No już nie słyszę, no już nie słyszę. Aaaa.
<laughs> I ten budynek se tam stoi teraz. O kurwa. Drzwi się tam otwarły, co jest? Aha. Ja pierdolę.
Kurde, chyba sam wszystko zrobił.